Hej, z tej strony Merbik, w kolejnym odcinku na moim kanale zagramy sobie w UNCHARTED i ogólnie wiem, że w poprzednich dwóch odcinkach nie było mojego głosu, nie mam kompletnie pojęcia dlaczego. A te drzwi są otwarte, jak widzicie tam na górze, bo, bo jak nagrywałem, to zginąłem wcześniej, tylko że tego odcinka nie wrzuciłem, bo w sumie coś tam się, nie pamiętam, co się stało, ale w każdym razie go nie wrzuciłem, no a te, a jak po, jak zginąłem, no to te drzwi y, są dalej otwarte, także no, także lecimy, nie? Tu będzie ogólnie strzelanina, nie? Także... Dobra, tylko to jest, to jest naj, najgorsze, że, najgorsi są ci snajperzy. A, no i wiem, że ten odcinek nie będzie jakby o osiemnastej, tak jak zawsze, ale tak, nie miałem nagranego na zapas, a jak nagrywałem ten odcinek, no to wcześniej, no to było jasno bardziej, to o tej siedemnastej i ten, no i... I co? No, i nic nie widziałem, nie widziałem tak jakby ekranu, nie? Także dobra, tylko najgorsze jest to, że teraz nie mam jak ich... Dobra, no jakby nie zginąłem, także y, potrzebuję go zabić, bo on mnie denerwuje najbardziej chyba. Znaczy się tych dwóch chyba, bo tam ich jest chyba dwóch, tak. E, tylko że ja tam nie dorzucę tego granatu chyba. Nie dorzucę tego granatu i to jest właśnie problem, że... Zabiję go? Chyba tak, albo nie. Nie, jednak nie. Najgorsze jest to, że ja nie wiem teraz, od czego mam zacząć, w sensie... E, bo nie wiem, co teraz zrobić, chyba że pójdę tutaj. Dobra. Kurde, bo chciałem iść tutaj, ale... No nie, no i... Dobra, dobra, dobra. No i mnie zabili. No i to jest właśnie głupie, że ja tutaj nie wiem tak jakby... Jak ja mam to zrobić, bo... No bo właśnie co? No bo ich jest za dużo i ja nie wiem tak jakby od czego mam zacząć, nie? Dobra, weźmiemy na chwilę to. Dobra. E, I teraz tak, ich czy snajperów. Dobra. Ile mam? Cztery... Cztery naboje, także słabo trochę. Słabo, ale nie wiem, czy tutaj, tutaj był jeszcze jeden z rakietnicą chyba. To jest chyba ten, tak. Ale, aha, bo on to jest jego... A, bo to jest jego czapka, dobra. To już go... No, nie trafi, zmarnowałem taką amunicję. Dobra. I teraz ich trzech, tylko gdzie oni byli? Dobra, tutaj jest jeden. Dobra. Nie, tego później, bo...
Dobra, i tego z pistoletu, bo jest... Aha, nie zabiłem go jednak.
Ognia!
E...
Nie wychylaj się! Niech to szlak!
Dobra, dobra. Zabiłem go już? Teraz chyba tak. Dobra.
Pożałujesz, że się urodziłeś!
Przeładujemy sobie.
Uciekaj!
Tego, aha. On do mnie krzyczy, żebym, ucie żebym uciekał, a sam nie ucieka, no to spoko, nie? Dobra, bierzemy tą broń teraz. Dobra. To jest amunicja? Tak, to jest amunicja. E... Dobra. Chyba już. Czy mi się wydaje, że ktoś jeszcze będzie? E... No nie wiem, dobra, idziemy. O kurde, właśnie. Tak mi się właśnie wydawało, że ktoś jeszcze... Zmarnowałem granat i to jeszcze... Wiedziałem, że go zmarnuję i tak... I tak go wyrzuciłem, także... Znaczy tam rzuciłem, więc trochę słabo. Ale dobra, gdzie on jest? Oni są tam. Dobra. Trafiłem, trafiłem, dobra. Tam już chyba go nie ma, bo tam... Nie wiem, czy ja dwóch zabiłem teraz, czy, czy nie. Ale chyba tak, dobra, oni są... Ja nie wiem, gdzie on się chowa, przecież go widać. Normalnie, dobra. E... Tam jest. Dobra. trzydzieści amunicji, czy tam trzydzieści naboi, czy jakkolwiek to nazwać. Tam są jeszcze, o tam są. Nie wiem, czy go zabiłem, to jest... To jest nowy, czy ja go nie zabiłem wtedy? Eee... Dobra, strzelimy. Okej. Czy on miał amunicję? Tak, ale do pistoletu. Także słabo. Gdzie on jest? Czy był tutaj? Aha, dobra. Mm. Dobra, bijemy go normalnie. Aha. Oj. Więcej ich. E, gdzie? Mhm.
Dobra, bo ja jestem w tym momencie z każdej strony od... Dobra. Dobra, i teraz normalnie możemy... Tylko że pistole... pistoletem być najbardziej... Bo tutaj raczej chyba nikt nie ma zbytnio pistoletu. A jest mało amunicji. Co ja powiedziałem w ogóle, to nie ma sensu. To powinienem tym bardziej tym chyba strzelać. Dobra. Czy on się zabił? Tak, zabił się.
Chodź, Sally. Pod ołtarzem powinno być tajne przejście.
Granat. Dobra. Co to jest za broń? Dobra, amunicja, więcej amunicji. Im więcej, tym lepiej. Tutaj coś jeszcze się świeciło. Świe... Dobra. O, pistolet. Myślałem, że coś lepszego. I chyba już, chyba już nic nie ma. Ale on coś mówił o tajnym przejściu. Ja nie, ja nie słuchałem, ja nie wiem, gdzie jest to tajne przejście, albo gdzie ma być tajne przejście. Oj, amunicja jeszcze. Chyba tak? Tak. Nie, jednak nie. pięćdziesiąt naboi, to słabo trochę. Dobra, tu się jeszcze coś świeci. Amunicja. Tutaj do pistoletu już mam max. To jest to coś. I ja nie wiem w ogóle, czy mnie dobrze słychać, ale mam nadzieję, że tak. Dobra, ale gdzie mam iść?
O, jasna cholera.
Dobra, nie wiem, co to jest i nie wiem, czemu on tam skoczył. Złoto i kości, okej.
Powiesz mi, o co do cholery chodzi?
Drake nie chciał zabrać skarbu z wyspy, Sally.
Okay. Y
Chciał, żeby tutaj pozostał.
Dobra, idziemy tutaj.
Co? I jest przeklęty czy coś.
O, na Boga, Nate!
Słuchaj, wiem, jak to brzmi. Musisz mi zaufać.
Y Aha, no tutaj po prostu, dobra. Gdzie on jest? Dobra, idziemy prosto chyba, nie? Dobra. Yy... I teraz, aha, dalej prosto, nie. Co tu było? Coś się świeciło chyba. Dobra, ale ja coś widziałem. W sensie, czy my stąd szliśmy, czy tak, my z góry szliśmy, czyli teraz tutaj. Aha, to jest dół, no tak. Myślałem, że to jest prosto i myślałem, że stąd szliśmy, ale...
O, rany.
Mam nadzieję, że tego nie słyszeliście.
Powinniście się już zorientować, że mam plan na każdą okazję. Rzućcie broń. O tam. I żadnego bohaterstwa. Albo ją zabiję. Dobrze. Teraz zaczekajcie chwilę. Zaraz do was wrócę. Jest wspaniały. Co za robota. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
To tylko powłoka. Prawdziwy skarb El Dorado jest w środku. <laughs> Haha, otwórz go! Patrz na to. Adios, jefe. Zupełny brak wyobraźni. <laughs> Bajen la red!
Navarro! To coś zniszczyło całą kolonię. Nie wiesz, co robisz!
Nie! Jestem jedyną osobą na wyspie, która wie, co robi. Cargue la estatua. Cuidado! Jesteście żałośni. Wszyscy, szukając tych swoich zafajdanych skarbów. Macie pojęcie, ile to jest warte? Dla niektórych? Levantalo!
No nie.
Co to jest do cholery?
O Boże! W nogi!
Jezu, co to za potwory?
To Hiszpanie Sali. Nigdy stąd nie odeszli. Rany boskie. Jak to opuści wyspę?
Musisz go zatrzymać. Będę cię osłaniał.
Okej, czyli w sumie... To ja mam iść do niego, czy jak? Albo nie, chyba nie. Ja nie wiem, gdzie mam iść teraz.
No, gdzie ja mam iść? Dobra, idziemy tutaj. O. Aha. To ja nie mam pojęcia w tym momencie. Nie, chwila. No gdzie? Okej, nie wiem co zrobiłem, ale go zabiłem jakimś cudem. Nie wiem, gdzie mam teraz iść kompletnie. No, no idź, ale gdzie? No. No chyba tędy iść, tylko że ja mam ich zabijać, bo ja ile mam amunicji? szesnaście. A, dobra, ja go zabiłem wcześniej, okej. Przeładujemy sobie. Dobra. E. Marnuję amunicję. No teraz chyba tutaj iść. Tutaj? O. Nie! Ja kompletnie nie wiem, gdzie mam iść. Ale na pewno tutaj, no. Dobra. Tylko gdzie teraz? No i ja nie wiem, naprawdę. Tu jest za... Ja naprawdę nie mam pojęcia, gdzie iść. No tutaj chyba nie. No właśnie. Nie mam pojęcia, kompletnie. Czy ja mam coś z tym zrobić chyba? Dobra, przeładuję sobie. Ja mam coś z tym zrobić chyba, ale nie mam pojęcia. Czy tak, czy nie?
Ja naprawdę nie wiem, co ja mam zrobić. No tutaj... Chyba że tutaj, ale szybciej po prostu. Dobra, spróbujemy się szybciej przebić. Dobra, aha, no. Właśnie to też jest problem, że nie wiem kompletnie. Powinienem iść tutaj, czyli no dobrze szedłem, ale... Dlaczego ten, dlaczego to mi się... Dobra. No wydaje mi się, że ja dobrze szedłem, tylko że... Dobra. O, dokładnie.
Zgłoś się. O mój Boże.
Matenlo! Zabić go!
Dobra, rozdział dwudziesty drugi. Także to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i do następnego, no i cześć.